Ale moi mili, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Cześć, cześć, jestem dzisiaj sam, dzisiaj bez bzyka, widzowie. Jestem samotny i to, co narysujemy, tym się stajemy. Narysuję zombie, przemieniam się w zombiaka, coś tam. Plan jest taki, żeby na koniec się zamienić, moi drodzy, w lalkę ze Squid Game'a, dokładnie tak. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał po więcej. Jeśli wam się ten odcinek spodoba, to nagram kolejny, taki sam, ale z przemieniania się w inne postacie oczywiście, widzowie. No co, no challenge jest taki, że my albo zyskać diamenty, albo przejść do Netheru, albo zabić smoka, no ale to już będzie cięższe. No zobaczymy zresztą, zabijmy najpierw owieczki, bo tym razem nie mamy wioski obok siebie, bo nam się nie poszczęściło, ale prawda, będziemy się wyśmienicie bawić. Dobrze, mamy jedzenie na sam start, jeszcze zabiję ciebie, żeby mieć jeszcze więcej i nas, no tak, zwykły survival na początek, bo dzisiaj nie to co... O, mamy tego, super, duszka tego. W to, co się zamienimy, wtedy, w sensie, no, dzisiaj to, co narysujemy, to nie dostajemy tego, tylko się zamieniamy po prostu w postacie. Tym razem w ten sposób to działa. Dobrze, zbierzmy jakieś drewienko i widzę, że tam jest jaka piękna jama, widzowie, piękna jama tam jest. Pójdziemy się przejść, widzę, że to jest pustynia i nie wiem, co tam jest dalej, bo nie mam pojęcia, co to jest na tym świecie, bo to jest nowy światek. Nie, co? Zebrałem blok drewna i mi się przestało kopać. No troszkę mnie to poirytowałem, no ale dobra, nieważne, zaraz... Może na samym początku możemy narysować, poczekajcie, ja stworzę tylko pierwsze itemy i narysujemy zaraz jakąś postać. Nie chcę zombiaka na pewno, ponieważ jak narysujemy jakiegoś zombiaka, to musi być jakaś postać, która przetrwa w dzień, bo zombie niestety, jak wiecie, no pali się w dzień i niestety no, nim się nie utrzymiemy. Także będziemy musieli kogoś, a może creeper? Przemieńmy się na sam początek w creepera, mi się wydaje, że to będzie najlepszy pomysł. Wezmę sobie jeszcze więcej drewna, zrobimy, prawda, zróbmy tak, najpierw te kamienne rzeczy. I zaraz rysujemy, widzowie, pierwszą postać, a mianowicie creeperka. Dokładnie tak, będziemy rysować sobie creeperka. Dobra, muszę to zebrać jednak. Nie mam niestety nic. Zrobimy sobie potem jedzonko, wszystko ładnie, będziemy się... Nie mogę się doczekać, aż się zamienimy w jakąś postać, widzowie, z Minecraft. Z Minecraft, aż creeper to wybucha. Creeper wybucha, także to jest jeszcze lepsze. Dobrze, gdzieś będziemy tu mamy. Okej, tu jest kaktusik. Ło, ale nam się cave trafił, widzowie. O Boże! Spadaj! Nie trafisz mnie? A, lamus. Pana zbierałem 3 kamienia, który szkielet nie potrafi mnie... A. Spadaj na dół. O. Spodobało mi się to. Teraz zrobimy tak. Okej. Idę skopać. Nie, no nie gadać, że on tu nadal jest. Nie wejdziesz tu. Szybko. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Raz, dwa, trzy. Dobra, mamy na piecek. Specjalnie tak liczyłem, przepraszam, musiałem matematycznie to przetworzyć. Mamy tak. Pyk, pyk, pyk. Sikierką, żeby zabić tego szkieletora. Mamy, prawda, piecyk wyśmienity, a nawet jeszcze mi został. Robimy tak.
Mamy tam węgiel zresztą, a to jest nieważne, widzowie. Nas teraz interesuje, żeby zabić tego szkieleta. Albo... Czekajcie, czy on tu nadal jest? On nie potrafi się wydostać. Dobra, olewamy tego szkieleta, widzowie, czekajcie, zjemy sobie już jedno mięsko, niech się przepala. A my, widzowie, zabieramy się za rysowanie pierwszej rzeczy, a mianowicie, widzowie, jest to creeper. Musimy narysować i następnie zniszczyć ten blok i wtedy się zamieniamy w tą postać. Dobrze, na 34, 32. Widzowie, musimy narysować creeperka. Żeby narysować go dobrze, nie pamiętam dokładnie jego głowy, ale widzowie, przemyślimy, to nie musi być jakoś idealnie narysowane, żeby, prawda, przeanalizował to cały ten system. Dobra. O. Coś takiego. Czy to wygląda... No dobra, widzowie, mniej więcej wygląda to jak creeper, nie? Czy nie? Dobra, ja jeszcze narysuję jego ciało, to już na pewno będzie wiadomo, że to jest creeper. Mamy gumkę tutaj. Nie wiem, czy mamy gumkę. Nie chcę nic mazać, dobra, trudno. Bawimy się w Jana Matejko, widzowie. To, o, ten creeper, no dobra, ma ucho w takim razie, ale zróbmy mu ciało jak ogóras w ten sposób. Czy on ma ręce? Nie ma rąk, on ma cztery nogi. Okej. No wiadomo, że to jest creeper chyba, widzowie. No na 100% wiadomo. Wiadomo, że to jest creeper. Jak to mi nie da, że to jest creeper, widzowie, piękny creeperek. To jest mój słodziutki creeperek, widzowie. Nie, no nie narysowałem go jakoś najlepiej. Ale zrobimy jeszcze tak. O! No teraz to już totalnie, jak widzicie, mamy, widzowie, creepera, musimy to zniszczyć i wtedy zamieniamy się w creeperka. Patrzcie, niszczymy. Jest, jest, jest creeper, patrzcie, rączka creeperka. O, jestem creeperem, czekajcie, jak się wysadza cokolwiek? Tu się jakoś dało wysadzać, widzowie. Jak się da wysadzać? Ło kurde! <laughs> To jest jakiś żarcik? Widzowie, sam się wysadziłem. Dosłownie. Dobra, widzimy się zaraz, jak znajdę to miejsce. O, dobra, na szczęście udało mi się znaleźć to, ale widzowie, wiecie, co jest najgorsze? Że creeper jest zepsuty, jak ja się wysadzam, to się automatycznie sam też wysadzam. I creeper niestety no nie działa, no nie działa. Ale dobra, chodźmy na razie jako creeper, nie możemy klikać V, bo na V jest wybuchnięcie. I nie możemy tego, o kurde, moje itemy. Ale wysadziłem i mam przynajmniej budulec, dobra, super. Chociaż tyle, są jakieś plusy, tak? Dobra, zbierzmy to, trzeba patrzeć na plusy, zawsze nie na minusy. Zbierzmy te rzeczy, idziemy do cave'a. Zbierzemy jakieś żelazko w cave'ie, a potem najwyżej się zamienimy w Iron Golema i będziemy po prostu potężni. Ale to zaraz wszystko ogarniemy. Na sam początek chcę iść do cave'a po prostu jako Creepcio. No bo Creepcio? Może szkielet? Nie, dobra, chodźmy jako Creepcio. No niestety nie mogę wysadzać nic, bo Automatycznie umieram. I to jest słabe. Albo nie, narysujmy tego. Narysujmy co innego. Jaką postać byśmy mogli narysować? Golem, nie, bo się nie zmieści w cave'ie. Coś, co się przyda nam, widzowie, w cave'ie. Co może być takiego dobrego i co ma dużo życia? Jakiś zwykły mobik? <laughs> Kurde, golem mnie korci. Dobra, może szkielet. Może szkielet, może będę miał łuk? Jeżeli nie, to fatalnie. No ale dobra, jest tu miejsce fajne, żeby narysować szkieleta. Okej, nie mam pojęcia, jaką szkielet ma twarz. Ale narysujemy po prostu mniej więcej, że to będzie szkielet i każdy powinien wiedzieć, że to jest szkielecik, nie? Dobra, zróbmy, że jest biała, biała twarz. Wiem, że szkielet ma takie usta. Dobra. Dobra, o, to wygląda jak, widzowie, już szkielet, niech będzie. <laughs> Patrzcie, robimy tak. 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 Dobra. Nie no, wygląda jak szkielet chyba, co? Widzowie. Ale mu ręce zrobiłem. Widzowie, no wygląda jak szkielet, no sami byście powiedzieli, że wygląda jak szkielet. Mamy to. Dobra, widzowie, niszczymy to i rezygnujemy z creeperka i zamieniamy się w szkieleta. O Boże. No bo łapką to zniszczę, no trudno, no niech będzie, zniszczymy to. A widzowie, jestem szkieletem, ale się jaram! Muszę iść w ciemność, no zginę zaraz. Już? No spokojnie, nie umieraj! Szkielet! Jasny gwint, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Mogę strzelać chociaż? Nie mogę strzelać? Mam rączkę jak jakiś patyk. To jest jakiś żart. To jest nieśmieszny żart, widzowie. A, jestem jak szkielet, nie mogę nic zrobić. Dobra, a nie mogę na pewno strzelać. Może mam jakieś nieskończone strzały, cokolwiek. Halo. Kurde, muszę zdobyć łuk jakoś. Nie wiem, zaraz zobaczymy, co może szkielet robić, ale wydaje mi się, że nic. Będę szkielet z sikierką, widzowie, jak to epicko wygląda. Dobra, schodzimy, mamy creeperka na dole, który będzie chciał mi tutaj wybuchnąć. Dobra, wysadź się bardzo ładnie. Okej, nic nie widzę, zbierzmy jakieś żelazo. Jakiekolwiek żelazo. Dobra, jest węgiel. Nic nie widzę, węgiel się przyda, ponieważ zrobimy sobie czopodnie. Tak, czopodnie, widzowie, dokładnie tak. Dobrze słyszycie, nie przesłyszeliście się. Chcę, żeby było tu cokolwiek widać. Dobra, mamy to. Kopu, kopu. Nie wiem, w co się teraz zamienić. Myślałem, o, a może w Blaze'a, widzowie? Że to jest o wiele lepsza myśl. Będzie się lepiej latało, może będę wtedy mógł już na pewno strzelać. A przynajmniej będę mógł latać i będzie już coś. No to jest myśl, widzowie. Dobra, tyle węgla mi wystarczy. Muszę jakieś żelazko zebrać. Którego tu, kurczę... No, o jest. No, w suficie. Dobra, będziemy z tego i widzowie zamieniamy się w Blaze'a. Blaze'em chyba możemy normalnie latać, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy zresztą. Dobra, więcej nie ma, tak? Żelaza, nic.
Okej, no troszkę. Dobra, cave'ik niestety był do pupci, niestety tak. No, tragiczny, no nie ma co, widzowie. A, jaram się, dobra, zamieniam się w Blaze'a zaraz, bo umrę. Kurde, nie umieraj. Nie umieraj. Jasny gwint, czemu mi to tyle pali? Szkieletem być jest naprawdę przykro. Dobra, idziemy do jakiegoś jasnego miejsca, gdzie jest moja czopodnia. I co? <laughs> Rysujemy Blaze'a, widzowie. No, trzeba to jakoś... Główkę mu zrobimy normalną z buzią, ale będzie wiadomo, że to jest Blaze po prostu po posturze. To będzie najważniejsze. To jest Blaze, widzowie. Blaze ma coś... Taką buźkę ma Blaze. Z jakimi żółtymi fragmentami, prawda? Wygląda to jak wysypka, ale to jest nieważne, widzowie. To jest naprawdę nieważne. Dobra, zróbmy tak. I on tu ma pełno takich tych. Patrzcie, coś tego typu. Dobra, błagam, żeby to mi wychwyciło tego Blaze'a, please. Wychwyćcie mi Blaze'a, błagam. Przecież wygląda to jak Blaze, widzowie. Jeszcze co może, że... Może jeszcze ogień dorysujemy, nie? Że to jest... No, ale faktycznie ogień. No, to żeś zaszalał, palion. Ogień jak nigdy. Chociaż dobra, wygląda jak ogień. Wygląda jak ogień, nie ma co, widzowie. Patrzcie, mamy tu ogień i mamy tu strzałkę, żeby... Dobra, ta strzałka wygląda jeszcze gorzej. <laughs> Ta strzałka wygląda jeszcze gorzej, widzowie. O, teraz wygląda. Ta strzałka i tu jest Blaze. Nie no, wygląda to jak Blaze, widzowie, no nie ma co, możemy przedłużyć jedynie mu te takie... O, w ten sposób. No, mamy Blaze'a, widzowie, błagam, dajcie mi Blaze'a, please. Please, mamy, kopiemy... Ale tu fajnie wygląda, dobra, Kyle, let's go. O Boże! Ja się jaram! Ja się jaram! No i co teraz? <laughs> Jaram się. I co mogę? Jest! Dobra, nie dość, że mogę latać. Ja nie mogę, a mogę wyjść na zewnątrz, jest noc. No, nie sprawdzę tego. Dobra, widzę Blaze. Blaze to jest najlepsza opcja chyba. I patrzcie, mogę sobie od razu pieczone jedzonko zrobić. Co ile mogę? No przecież to jest OP, widzowie. Przecież mogę sobie pieczone jedzonko zrobić, tylko trzeba patrz. No i mamy Jezu, ja mogę, to jest jak... Kurde. Piękne to jest, widzowie, naprawdę. I jak łatwo będzie w netherze. Dobra, widzowie, musimy znaleźć żelazo jakoś. Jak ja mogę latać szybko? Jasny gwint. Jak na creative normalnie. Pa. Boże, jaka piękność, nikt mnie nie może atakować. Dobra, Blaze to jest idealna postać. O, mamy tutaj cave'a. Jak mi się kozacką gra, dobra. Idziemy tutaj, nie, to jest węgiel. Boże, dajcie mi cave'a, mogę latać. Mogę latać jak na creative'ie. Co my tu mamy? Nic. A tutaj coś mamy? Jasne, mamy cave'a, dobra, wchodzimy. Proszę, dajcie mi coś fajnego, kolorowego. Patrz, jak strzelę, to mogę zapalić, nawet mam pochodnię darmową. No kurde, widzowie, że to jest piękne.
Musimy jakiegoś cave'a znaleźć, ale... No niestety na razie pech chciał, że żadnego cave'ika nie mam. Ale zaraz znajdę i będzie wyśmienicie. No przynajmniej mam taką nadzieję, nie ma co. Cave'ik, o kolejny cave'ik, proszę, niech ten cave da mi cokolwiek. Jest nawet lawy nie ma. Boże, no beznadziejne są te cave'y. Naprawdę. A tu? Nie, no proszę was. Widzowie, nie ma cave'a, a ja se latam. <laughs> Dobra, zaraz znajdziemy coś. Nie, nie ma co, trzeba trzymać kciuki. Dobra, błagam. O. <laughs> Podpaliłem nietoperza przez przypadek. O! Dobra, ja rozumiem, że ja muszę się kopać, okej? Dobra, ale tu zapalę chociaż po... Ja nic nie widzę. Nie dość, że kopać się pod siebie nie wolno, to ja nic nie widzę, bo jest... O, żelazo! Bo jestem blazem i ten dym przeszkadza. Nie mogę być w ciasnych miejscach, bo serio nic nie widać. Ale zbiorę sobie żelazo. Okej, dobra, chyba całe zebrałem. Lecimy w dół w takim razie. Nic nas nie interesuje. Chociaż my się nie możemy spalić, bo jesteśmy blazem. Nas lawa nie interesuje. Co to jest za jama dziwna? To jest jama bez niczego, ty. Poczekaj. 35 poziom, dobra, idziemy jeszcze w dół. Szukamy jakiejś lawki, obsydianu, coś tam. Zrobimy sobie portalik, chociaż nie wiem jak się robi. Oła, nie mogę być w wodzie! To jest naj... Czajcie, że... Boże! Wpadłem do wody. Normalnie każdy Minecraftowiec by chciał, żeby wpaść do wody. Ale ja nie mogę właśnie, mnie to boli. I to strasznie. Dobra. Zaj, muszę zlikwidować wodę jak najszybciej. Dobra, muszę zlikwidować. Woda, spływaj, błagam. <laughs> Możecie zlikwidować. Dobra. Myk. Niech nam tu zapali, czy cokolwiek tu jest w tym cave'ie. Ten cave chyba nie jest jakiś wybitny, mi się wydaje, ale dobra. Kurde, ile wody! Poduwa mi z tą wodą. Jak ja mogę tym spamić? To jest OP. Dobra, zbieramy żelazo. Będziemy mieli teraz chociaż zbroję jakąś. Teraz <laughs> stworzymy zbrojkę i będzie zabawa, widzowie, będzie zabawa. Tylko musimy na jakiś portal stworzyć. No. To jest ważne. To jest ważne. Okej, mamy jakieś żelazo. No to co, ja daję to do piecyka, niech mi się to przepala. Robimy ciach, ciach. Pali się, pali się, jasne. Jaką miałem słodką łapkę. Złoto. Dobra, nie ma wody na razie. Dobra. No, oświetlaj mi, oświetlaj mi drogę. Oświetlaj mi drogę.
No i nic nie ma, jak zwykle. Dobrze, mogę sobie przechodzić przez ogień. Szczerze, Blaze to jest najlepsze, na co ja mogłem wpaść. Widzowie, mamy w ogóle jeszcze mnóstwo postaci, a dzisiaj nie przetestujemy ich dużo, bo no, odcinek już jest mega długi i będzie jeszcze dłuższy. No nie, <laughs> pal, pal, pal się, pal się. No widzowie, pograłem sobie, znalazłem diamenty. Znalazłem, widzowie, diamenty. Mamy tak, kill off i 4 diamenty od razu ten znalazłem i wykopałem obsydian. Więc możemy tworzyć portal, możemy ten, bo nie chciałem wam już tego pokazać, bo to po prostu było nudne, a ja nie za bardzo wiem, jak się robi portal z wiaderkiem z wodą i musi mnie nauczyć tego bzyku. Ale jesteśmy nadal Blazem i będziemy się zmieniać zaraz w jakiegoś... Nie, Blaze na pewno jeszcze w Netherze będziemy Blazem, no to na 100%. Dobra, musimy tak, stworzyć przede wszystkim zapalniczkę i tworzymy tutaj portal. Nie wiem, czy tutaj może być, obojętne mi to ta... No w ogóle wykopałem troszkę za dużo tego obsydianu, nie wiem po co, po prostu chciałem mieć na zapas. No, po co mi te pochodnie, przecież ja tu wszystko widzę. Ja mogę se latać. Ja mogę se budować jak na creative. Patrzcie, mamy zapalniczkę, ciach. Okej, no i co? Możemy wlecieć, nie? Jazda, Nether, dzień dobry, idziemy do Netheru. Może się uda jakoś pokonać smoka w miarę możliwości, mam taką nadzieję, chociaż obstałem, że to będzie ciężkie. Patrzcie, możemy sobie latać po całym Netherze, niech on się na razie no ogarnie ten Nether. Tylko ja tu nie będę mógł nikogo podpalać. To jest nasz największy minus. No i mamy zbrojkę też, jak widzicie. No dobra. To co, lecimy. Szukamy z jakiejś twierdzy, czy coś. Może najwyżej się tepniemy po prostu do tego smoka, czy coś, albo nie wiem. Najpierw chcę być po prostu tą lalką dzisiaj ze Squid Game'a chcę być, widzowie, to jest mój cel. Ale mogę sobie latać po tym. Czekajcie, wpadnę do lawy. No przecież to jest piękne, widzowie. Jestem nieśmiertelnym Blazem. Ale cel wykonany, widzowie, bo ja chciałem... Czemu nie mogę strzelać tutaj? Nie mogę strzelać, ty, bo zgubię zaraz portal, już nie wiem, gdzie on jest. Już nie wiem, gdzie mam portal, nie wiem, gdzie mam portal, nie wiem, gdzie mam portal. Nie. O, twierdza! I nieprzyjaciel. Nie mogę strzelać, ale mogę latać bez przerwy i to jest OP. Szkielet! Szkielet! Kurde, ciachnął mnie. Co za kasztan. Dobra, widzowie. Robimy teraz tak. Może w golema się zamienimy teraz, co? No nie wiem, czy golem tutaj to będzie... Czy to będzie w miarę mądre? Czekajcie, znajdę jakieś fajne miejsce. Ale mamy gigantyczną twierdzę. Czy ja w twierdzy będę mógł wchodzić jako... Nasz piękny, no tu się zmieszczę. <laughs> Czekajcie, bo golem jest gruby. I ja nie wiem, czy on tu się pomieści, wiecie co chodzi. Jest na samym początku. Ja przelecę tą twierdzę, tylko ona jest beznadziejna, bo ona jest wkopana, kurde, w ziemię. Tak jakby. Jakby to inaczej ująć.
No i co to jest, widzowie? Ja nic nie widzę. Po pierwsze nic nie widzę, po drugie nie mam nawet niczego. Dobra, o! O kurde, dokopałem się do spawneru. Będziemy się bić blazami. Dobra, zamieńmy się w golema, widzowie. Zamieńmy się w golema. Tu go narysujemy w takim razie. Tu się zmieścimy się jako golem, okej. W takim razie rysujemy naszego pięknego golemiaka. <laughs> Czy to będzie jakieś proste? Dobra, dajmy alfę lekką. Jak damy alfę lekką, to będzie taki mniej szary kolor. Dobra, golem, chociaż ty jesteś taki... No, to jest... Nie możemy czegoś takiego. Jak zrobić mniej szary kolor? Czy ja taki znajdę? Chyba nie. Dobra, robimy, widzowie, białego golema. Ale każdy będzie wiedział, o co chodzi, bo zrobię go wręcz perfekcyjnie. <laughs> O Boże, o Boże, dobra, jednak nie. Dobra, robimy go takiego... W takim razie robimy go takiego szarego, niech będzie taki szary golem. Ale mam nadzieję, że będzie wiadomo, o co chodzi. Muszę mu tylko taki kinol zrobić, nie? No to wygląda jak twarz. <laughs> Wygląda to źle. Ale to jest nos. To jest, widzowie, nos, niech was to nie zmyli. On ma gigantyczne bary. I ręce po nogi. I ręce ma z jakichś winorośli, takich roślin jakby, nie? Dobra. Okej, tu jeszcze mu te ręce zrobimy. Zaraz to wszystko udoskonalimy. O Boże, te ręce zaraz mu dorąbałem, nie? Tą rękę tu mu dorąbałem totalnie. Dobra. Okej, tutaj dorysujmy to w takim razie. I tu mają być nogi gdzieś. No tylko mi troszkę nie wyszło, nie? O, ale mamy alfę. I zaraz mu nogi dorobimy w takim razie. Dobra, to są nogi. Myk. Niech nogi ma na końcu jakieś czarne, niby to buty, ale nie wiem. Dobra. Aha, i tego nawet nie oddzieliliśmy tak ten. W miarę możliwości. Niech ręka będzie miała inny kolor. Dobra. Ciach. Taki jakby zielony. Ale po prostu niech będzie wiadomo, że ręka ma inny kolor, bo to źle wygląda. Dobra. Myk, myk, myk. Muszę tutaj to pomniejszyć. Muszę alfę mieć. Jest pięknie, widzowie. Piękności. Piękności. Dobra, i teraz tak. Żeby było wiadomo, że to jest golem. To trzeba przez całe ciało. <laughs> Kurde, czy to wygląda jak golem? Jeżeli to mi wykryje jako golem, to ja jestem Aloisy Bąbel, naprawdę. Please. No przecież... Przez to, że to jest szare, to jest po prostu... Jeszcze może sztabkę tutaj żelazną narysujemy coś, ten teges. Coś.
Golem, albo on dopiszemy golem. Dopiszmy golem. Jak teraz, dobra, teraz wykryję, bo podpowiedziałem mu, nie ma co, dobra. Myk. Skopujemy. Jasny gwint, ile życia. Jestem golemiakiem. Dzień dobry. Jestem nieśmiertelny, rozumiesz? Jestem nieśmiertelny. Tylko jestem wolny jak nie wiem. Dawaj, golem! Lecisz! Golem, lecisz! Kurde. Ach, nie wiem co. O Boże, to jest spawner. Idziemy tam. Tylko muszę sobie wybudować miejsce na ile kratek? O, dobra, na tyle starczy, na szczęście. Myślałem, że jeszcze więcej będzie trzeba. Ale tu się nie zmieszczę. Tu się nie zmieszczę. Dobra, tu. Jestem! Idę walczyć z wami. Nie mogę zginąć, ty, bo ja ginę. Nie dosięgam. Rąbany golem jest gruby. Ale i tak mam dużo życia. Wystarczająco, żeby was pokonać. Boże, jak to irytuje. Oni mnie pokonają zaraz. A, nie mieszczę się, Boże. Teraz was zniszczę. No, myślicie, że jesteście takie cwaniaki? No macie! Nie będziecie mieli już rodziny. Nie będzie rodziny. Tu jest jeszcze jakiś... Golemiak, lecisz! Golemiak! On w ogóle... A bo on nie ma fall damage'a. Już golemy nie mają fall damage'a. Przecież to jest piękne. Wydostałem się jako golem i... Czekajcie, czy ja mam... Dobra, nieważne. Rysujemy ale mam potężną łapę. Rysujemy lalę ze Squid Game'a. Na ziemi, niech będzie. Niech będzie na ziemi, to może być dosyć już cięższe, ale mam obrazek na drugim monitorze i mam nadzieję, że coś wykrzesam z tych wszystkich, prawda, rzeczy. Ona miała dosyć taką białą twarz, jakby to można powiedzieć, taką bardziej okrągłą. Myk. Włosy miała tak. Taki garnek. Dobra, pokolorujemy. Nie będziemy się jakoś mega starać, żeby nie było, nie? Ale chcemy zrobić, dobra, coś takiego, żeby miała takie bardziej skośne oczy. No to dobra, to oczy. Oczy są ciężkie, widzowie, nie ma co. Nie ma co, oczy są ciężkie, ale jest undo na szczęście. I robimy tak, tak. I biała obramówka jest, widzowie, tak. A niech będzie coś takiego, co? O! Teraz fajnie to wygląda, prawie jak twarz. Ustka takie czerwone. O, no. Dobra, nie jest źle, widzowie, nie jest źle. Staram się jak mogę. To już... Dobra, to trzeba zlikwidować. Dajmy na to, że tu jest nos.
Okej, dobra, to nie wygląda najlepiej. <laughs> Ale staramy się. Poczekajcie. Musimy zrobić jej kucyki. Zróbmy tak, kucyczek. Jest kucyk. O! Dobra, kucyk nie wyszedł najgorszy. Zrobimy, że miała coś takiego. I teraz, widzowie, najważniejsza część. Musimy zrobić jej koszulkę. Z drugiej strony na ramionczkach ma taką jakby sukienkę. Okej. Coś w tym stylu. I to jest całe zakolorowane. To jest ta sukienka. No nie no, da się domyślić, że to jest lalka ze Squid Game'a. To aż tak się nie wygląda. Lepiej to wygląda już niż golem. Chociaż tyle, nie? Tu musimy zrobić nóżkę. Nóżkę. Okej. Budki są czarne. Ej, nie wygląda to źle, nie? I białe rączki. O. No widzowie, no nie ma co. No nie jest to najgorsze, prawda? Ale mi się misło. Mamy lalkę ze Squid Game'a. <laughs> Jak to wygląda, jak taki malutki, jak nisko rosła osoba. No dobra, ale jest lalka ze Squid Game'a. No musi to wyszukać, widzowie, nie ma co, musi to wyszukać. O, a myślałem, że golem szybciej kopie. Uwaga, kopiemy, zobaczymy, co się stanie. To jest grane! Ale jestem duży! <laughs> Lalka ze Squid Game? Tak! Jasny gwint, ale ogromna. Czemu jestem taki? Czemu jestem większy niż drzewo? Ile ja bije z łapki? Patrz! Jaka ona jest potężna. A skillofa? Na hita! O, zjedzmy se. Jasny gwint, robimy jakiś nalot. A jak jestem szybki, ja mogę... Ale powalone. Ja mogę na drzewa wchodzić tak o. Tu się zmieszczę? Lewituję. Jakie to jest fajne. Poczekaj, ja bym chciał znaleźć jakąś wioskę. Robimy najazd na wioskę, jesteśmy lalką ze Squid Game'a. A wpływać? Jak ona szybko pływa. Boże. To jest nie tak. Gdzie mogę iść? Jaki jestem potężny, lalka ze Squid Game. Lalka ze Squid Game. Tylko nie mogę nigdzie wejść. Nie widzę żadnych tutaj, prawda? Jak my powiedzieć to, wioseczek pięknych moich, takich uradowanych. Nie widzę nic po prostu. Widzę zieleń, zieleń i zieleń. I wszędzie tylko zieleń. I nic mnie, pół HP sobie biorę, jak skaczę chyba z 10 kratek. <laughs> Jaka ona jest potężna, dajcie mi ją. Dobrze, że udało mi się ją narysować. Co to jest za... Ale lasy po... Patrz, to jest bagno połączone z tym. Dobra, mnie to nie interesuje. Ja nie widzę wioski. <laughs> Mogę sobie zabijać zwierzęta na 3 hity z łapki, jak robię nawet tak szybko. Na 2 hity są tak, nie? Nie, na 3. <laughs> Kill off? No z killofa są na hita, przecież to jest niesamowite.
Ja, a czekaj, ile lawa mi będzie bić? Utopię się tu? Pa, dopiero tu się topię. Ja sobie mogę. O kurde, jak ja się wspinam. O nie, dobra, lalka ze Squid nie jest odporna na ogień. Nie jest odporna na ogień. O Boże, nie przeżyłbym. Jasny gwint, widzowie, jesteśmy lalką ze Squid Game i na tym będziemy kończyć. Stanę se na Lili. <laughs> Dziwne, że się nie załamuje pode mną. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał tam na dole, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia i do jutra. Pa, pa.